Hej wszystkim! Nazywam się Agata Fornalska i od 16 lat prowadzę hodowlę koni Konie jak malowane. W tym oto miejscu rodzi się rocznie przynajmniej 10 źrebaków. Tak więc chciałabym dzisiaj zaprosić Was do opcji wspierania kanału. W tym zakresie znajdziecie treści wysokomerytoryczne, które wynikają z mojego doświadczenia i tego, że odebrałam przynajmniej setkę porodów. Tak więc jeśli macie ochotę zgłębić swoją wiedzę na temat hodowli koni, to jesteście w doskonałym miejscu. Na kanale znajdują się również treści, które niestety nie mogą trafić na stronę główną ze względu na wysoką wrażliwość wizualną. Mogą nie nadawać się dla widzów troszkę bardziej wrażliwych, ale są to treści absolutnie normalne dla hodowli i totalnie naturalne. Jednocześnie, jeśli szukacie trochę więcej rozrywki związanej z końmi, na pewno odnajdziecie je w zapisanych live'ach, które prowadzimy no prawie że codziennie na TikTok. Więc jeżeli interesuje Was to, co robię w mojej hodowli koni, zapraszam Was serdecznie do wspierania tego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie tu po sobie ślad i zapraszam Was do treści związanych z tym miejscem i końmi jak malowanymi.